Chłop na pełnej kurwie biega.
Jeden jeszcze.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Musisz. Nie no, come on, pan.
Ja pierdolę, disconnect.
Boże, pana, proszę cię. Na nożu to rób. I zakręć. No kurw!
Jeszcze raz, ostatni.
Zakręć. No ja pierdolę, musisz na pełnym speedzie. Nie, musisz krawędzią biec i tak podskocz lewo. Kurwa! Nauczę cię. O tak o, i lecisz prosto i na koniec zakręcasz. Ale zakręć.
Nie umiem, kurwa.
Bił, panie, co się stało? Ten wyszedł stąd.
Co on chuja robi?
<laughs> No nie wiem, idą kurwa się loguje, co jest do chuja?
Dobra, kurwa, nie gram, spierdala jednak, nie chce mi się grać z nim.
Kurwa, loguj się, pizdo.
Dobra, dawaj, dawaj.
Nie gram, jebać cię.
Co za cwel.
Uuu.
Do matki się tak odzywać, kurwa, możesz. Nie do mnie.
Twojej. No, włączasz to czy nie?
Powiedziałem ci przecież.
Zajebana pizda, nie mogę z niego.
Boże. Patologia.
Kurwa jebana. O,
Co?
Okej.
Co? Co? Co?
O Jezu, ten Rusek, dobra, jest gorszy ode mnie. Nieważne.
Się zajebałem shota.
O, dwóch mi.
To jest B, cofajcie.
Cicho, kurwy jebany.
Go away, go away, bomb. Bomb C, go.
To było zbyt piękne. Człowiek wycofał. Nie chcesz, Hagel, do mnie przyjść, żeby patrzeć z drugiej strony?
Nic jest.
Żeby tutaj się wcelować.
Hey, B, B, B.
Czasu nie masz.
MK wiesz.
Nie masz pleców.
MK wiesz.
Jeden został. Spa.
Nie ma, jeden jest.
No tu słyszałem kroki są.
Szybko, szybko.
Puść mnie, puść mnie!
Pilnuj go.
Kurwa, sorry.
Uwaga,
Zaczyna się, kurwa.
Na dole, na dole.
wreszcie, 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 wreszcie.
Pater.
On tam jest, po lewej. Nie, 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 nie.
A co on robi?
Kurwa, pozycję zaliczona.
Wezmę ci tu pakę, nie zauważysz.
Zajebiście. IQ 10.
Idzie.
No ja pierdolę.
O banach do chuja.
Nie no.
On tam jest. Jeszcze jeden. I widziałeś.
<laughs> I chodzi se kurwa na strzałkach.
Ja pierdolę, banach, nie mogę z ciebie. Paruwo jebana, rzucaj te flesze do... Normalnie.
I tu pomogę ci się wyjebać.
Jeden na wcu był.
Masz, wyjeb się.
A wy go widzicie tam?
Wiedziałem, gdzie był, bo strzelił, ale nie było widać CT.
Gdzie ostatni?
No.
Gdzie on?
Koło biblioteki powinien być.
To jeszcze jeden.
Dobra, niech zabija. 8-8.
Jeden mi. Ale naszy. Nasz. I jeden apsy. W apsach apka.
Aparty.
No, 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 dojedziesz tego gnoja.
What the fuck, ale nigger. Nigger, nigger, nigger. Nigger, nigger, nigger. Nigger, nigger, nigger.
Schowaj się, Władimir go zabije.
Oni chyba cofają. A nie, my mamy pakę, wait.
Mhm.
Mhm.
Oni nie mogą. Ej, chodź tu do pana.
Banach,
A gdzie ty idziesz?
Kurwa.
Banach, co ty odpierdalasz?
Idzie, idzie, idzie.
69.